Świeżo po burzy.
Błyszcząca wygrana broni.
Błyszczący. Jezu kochany! Małgorzata!
Pamiętam mojego męża, który krzyczał do mnie, żebym się nie ruszała i pamiętam to, że już pojawiła się straż.
Świeżo po burzy.
Błyszcząca wygrana broni.
Błyszczący.
Zobaczcie, tęcza za nami. Prawdziwa, nie naniesiona komputerowo. Wtedy 12 września też być może była tęcza, było po burzy. Jezdnia była trochę śliska, a oni wracali. Nie jechali na wakacje, nie jechali 300 km, tylko 30 od swojego domu. Niedaleko Niska zdarzył się wypadek. Oni zwolnili, bo zauważyli, że było ślisko i było po deszczu. A wtedy z naprzeciwka, z szeregu innych pojazdów, Wyjechał im samochód, który był wystaronowany przez ich Land Rovera. Kierowca odbił lekko w prawo, ale niestety podczas tego manewru złapał pobocze. Stoczył się ze zbocza, dachując dwukrotnie. Pomiędzy pierwszym a drugim dachowaniem, przez te okna, raczej przez dziurę po nim, wyleciała pani Małgorzata. Ona będzie prawdopodobnie inwalidą do końca życia, bo złamała sobie kręgosłup. A w tym wypadku zostało, cudownie powiecie, a ja powiem niecudowne, ocalone kilkunastomiesięczne dziecko, które siedziało po tamtej stronie. My byliśmy dzisiaj na miejscu zdarzenia. Widzieliśmy szkło, które tam dalej jest. I miała pani dużo szczęścia, bo pani tej szyby nie musiała wybijać, bo tej szyby już w nim nie było.
No to miałam kupę szczęścia w takim razie.
No, bo inaczej.
Musiałaby pani ją wybić sobą, nie?
No to pewnie tak. No to w takim razie musiała ona wylecieć wcześniej, tak?
Aha. Ja nie wiem, co pani powiedzą.
Podczas uderzenia samochodu?
Lekarze, bo generalnie to jest tak, że ja mało znam osób, które miały tyle szczęścia.
Fizycznie, praktycznie to nie jest możliwe, żebym w takiej formie była, jakiej jestem, po takim wypadku.
Jest przedziwne to, że pani tu z nami siedzi i pani z nami rozmawia.
A to ktoś mnie trzymał za szyję, jak leciałam chyba. Tak mi się wydaje, że jakaś opatrzność musiała mnie trzymać za szyję. Albo nie wiem, ktoś na pewno z góry.
To duża zasługa też ich.
No oczywiście, że tak.
Dlatego, że przy złamaniu kręgosłupa na odcinku C1 to zawdzięczamy to, że oddychamy, chodzimy i funkcjonujemy.
No zgadza się, oczywiście, że tak. No oni powiedzieli, że mała różnica centymetrów, mała różnica nawet przekręcenia głowy czy coś i mogło się skończyć na wózku. Także kupa szczęścia.
Tam z tyłu chodzi Lukrecja, teraz możemy ją zobaczyć. Pani powiedziała nam wcześniej przez telefon, że Lukrecja miała jeden siniak.
Jeden siniak na stópce, bo ja pamiętam, że był ten siniak jeszcze jak ja przyszłam po szpitalu, ale to był malutki siniak na stópce i ja nie wiem, prawdę powiedziawszy, czy to był siniak spowodowany tym uderzeniem i się gdzieś dziecko tam uderzyło podczas tego dachowania, czy to było po prostu z zabawy wcześniej, jak byliśmy tam u znajomych.
Pan podobno stalowo zamontował fotelik, panie Mikołaju.
Tak, zgadza się, starałem się jak mogłem. Jak widać skutecznie, dzięki temu ta młoda osoba bardzo dobrze przeżyła ten eksperyment, prawda?
Słyszałem, że Lukrecja robiła testy zderzeniowe.
A Lukrecja jest najlepsza.
Co z tym samochodem?
Testów zderzeniowych.
Jak było z tym samochodzikiem?
Aha.
Najlepsza od testów zderzeniowych.
Co tam się działo, jak samochód zrobił EO, EO?
Rzuciła tym samochodzikiem zaraz to było na następny dzień.
Oto i on, fotelik, który w tym wypadku uratował Lukrecję. Fotelik Britax Romer Maxway Plus. Bezpieczeństwo oferowane przez ten fotelik z pasami montażowymi typu skandynawskiego mocowanymi do szyn przedniego fotela okazał się na tyle wysoki, że Lukrecja 16-miesięczna, która podróżowała w tym foteliku, wyszła bez prawie żadnych obrażeń z podwójnego dachowania i zderzenia czołowego, w którym jej mama, jak słyszeliście, odniosła poważne obrażenia. To dziecko może się dzisiaj cieszyć pełnym zdrowiem, dlatego że jej bliscy zadbali o to. Pani Małgorzata cisnęła, jak powiedziała, bez litości męża, pozdrawiamy serdecznie, żeby zamontował ten fotelik tak, by on był nieruchomy, a zdradzę Wam, że to nie jest łatwe w tym przypadku. Ekspertyza 672 nie skończyła się. Byliśmy na miejscu wypadku, byliśmy na wrakowisku. Badamy komponenty tego samochodu i ostateczny werdykt zapadnie jeszcze za kilka miesięcy. Pani Małgorzata dzielnie walczy o to, by wrócić do zdrowia i gratuluję jej samozaparcia. Dla Was rada. Dziś już żaden rodzic w Polsce nie może powiedzieć, że nie stać go na fotelik, że nie stać go na bezpieczny fotelik, bo ten bezpieczny fotelik, z racji tego, że jest już technologią schodzącą, kosztuje aż albo tylko, odpowiedz sobie sam na to pytanie, 1200-1350 zł. Ale kosztuje też mnóstwo pracy, żebyś go zamontował tak, by był nieruchomo w samochodzie. Dlatego nie kupuj go przez internet, przyjedź i sprawdź, czy on pasuje do Twojego dziecka i do Twojego samochodu. Nauczymy Cię, jak to zrobić tak, by i Twoje dziecko wyszło z wypadku niemal bez żadnych obrażeń.